Cześć! Witaj w gronie świrów sprzedaży B dwa B. Ludzi, którzy chcą realizować ambitne plany sprzedażowe. Dziś odcinek numer siedemnaście. Porozmawiamy w nim o pierwszym etapie procesu sprzedażowego. O etapie, który często jest pomijany, ale <laughs> potrafi dać dużo wartości, jeśli mówimy o finalnej sprzedaży, tak, która się pojawi w waszym C R M-ie. Porozmawiamy o tym, kim jest presales i czy oraz kiedy warto go zatrudnić. Także zaczynajmy. Ten problem pojawia się w wielu firmach, czyli jesteśmy zarobieni, roboty w sprzedaży jest dużo, szans sprzedażowych jest dużo i jest problem, bo nie ma kto ich obsłużyć. <laughs> I wtedy w wielu firmach pojawia się temat, to zatrudnimy kolejnego handlowca. Oczywiście w części przypadków ma to sens, ale w większości case'ów, które my przerabialiśmy, u większości naszych klientów jest rozwiązanie, które jest prostsze, szybsze i tańsze, a potrafi dać jeszcze lepszy efekt. Tym rozwiązaniem jest właśnie zatrudnienie presalesa, asystenta sprzedaży. Czasami te osoby nazywa się Sales Development Specialist, czasami Business Development Specialist. Na potrzeby tego odcinka będę nazywał tą osobę po prostu presalesem. Spójrzcie na taki przykład. Jest potrzeba leadów, tak? No więc robicie jakiś inbound, czy zatrudniacie jakąś agencję, żeby zrobiła wam adsy, sami próbujecie te adsy robić, albo zatrudniacie firmę do outboundu, do cold calli, cold maili, czegokolwiek, co sobie zamarzycie. No i nie było tych leadów, a nagle są. I po współpracy z taką agencją wszystko idzie wspaniale i są leady, tak? <laughs> Wasz lejek sprzedaży jest nabity. No tylko te leady stygną. Nie ma kto ich szybko podejmować. Co wiąże się z ryzykiem, że te leady tak naprawdę mogą pójść do konkurencji. No i jeśli już handlowiec je podejmie, to albo te leady nie chcą rozmawiać, albo one są słabej jakości. Oczywiście tutaj mała gwiazdka. Zawsze przy każdej współpracy, czy to z agencją marketingową, z agencją lead generation, z kimkolwiek innym, zawsze pojawi się część leadów, które pójdą do kosza. Tego nie unikniecie, tak? W jednym z wcześniejszych odcinków mówiłem o tym, że w B dwa B leady z Facebooka często w dużym procencie są do kosza, ale jednak są tam wartościowe leady, tak? Więc okazuje się, że albo leady są już na etapie takim, że nie chcą z wami rozmawiać, bo rozmawiają z kimś innym, albo no jest słaba jakość tych leadów. Finalnie handlowiec mówi, że o, lipa z tych leadów <laughs> i marketing nie dowozi. To odwieczny problem, tak? Że marketing zawsze złe leady dowozi. I teraz, jeśli tych leadów jest na tyle dużo, że handlowiec nie może ich ogarnąć w czasie, a jak je ogarnie, to jest za późno, to tu pojawia się właśnie ta myśl, żeby zatrudnić kolejnego handlowca. Tylko że w tym przypadku bardzo dobrym pomysłem może być zatrudnienie właśnie presalesa. Zatrudnienie takiego presalesa jest o wiele łatwiejsze i tańsze niż handlowca.
Pre-salesem najczęściej są osoby młodsze stażem. Tak, czyli to są młodzi członkowie zespołu sprzedaży i marketingu. I taki pre-sales to najczęściej jest osoba, która zaczyna swoją drogę w sprzedaży. To może być na przykład osoba, która pracowała w zespole obsługi klienta i chce iść dalej właśnie w rozwój typowo w dziale handlowym. Zatrudnienie takiego pre-salesa bardzo pomaga w obsłudze leadów. Czy to leadów, które przychodzą do Was z inboundu, tych zapytań ofertowych, które Wy dostajecie, czy to w obsłudze outboundu. Presales najczęściej zajmuje się właśnie tymi początkowymi etapami procesu sprzedażowego i mówiłem o tym też w odcinku o lead response time, czyli jakby jednym ze sposobów na poprawienie lead response time, czyli tego, jak szybko odpowiadamy na zapytania, jest właśnie taki presales. Co taka osoba robi konkretnie w różnych zespołach? Tutaj odpowiedź jest taka, że w zasadzie co potrzeba. <laughs> I mm, oczywiście nie ma jednego typu sprzedaży, nie ma jednego procesu, którym wszystkie firmy na rynku działają. Są krótsze i dłuższe cykle sprzedażowe, są współprace typowo B dwa B, są współprace B dwa B to C, czyli mamy jakiegoś dystrybutora pomiędzy nami. Tych zadań może być dużo, ale najczęściej pre-sales kwalifikuje pozyskane leady. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, wspiera research o klientach, czyli jeśli trzeba się przygotować konkretnie do rozmowy, taki pre-sales może wesprzeć handlowca właśnie w przygotowaniu do rozmowy. Pre-sales też, jako punkt trzeci, odgrzewa stare leady i kontakty z C R M-a. To jest w ogóle niesamowita rzecz i to o tym już nagrałem odcinek, skąd brać nową sprzedaż bez pozyskiwania nowych leadów, właśnie odgrzebując stare, przegrane szanse sprzedaży, może byłych klientów, którzy nie podpisali umowy na kolejny okres z wami, może kontakty z C R M-a, które pozyskaliście na przykład na targach rok temu. Odgrzewanie tego wszystkiego to też może być zadanie dla pre-salesa. Wielu dyrektorów sprzedaży, jak mówimy o tym, żeby wracać do byłych klientów, do przegranych szans sprzedaży, mówi, ale przecież handlowcy są od tego, przecież ja im za to płacę. <laughs> To już nieraz spotkałem się z dyrektorem sprzedaży czy z właścicielem firmy, który mówi, no to po co ja mam wam płacić, jak ja handlowcom płacę? Tu jest zasadniczy problem, bo oczywiście, że handlowcy mają to robić i powinni to robić, ale znajdźcie mi dział sprzedaży, w którym systematycznie cały czas do takich tematów się wraca. Ja powiem szczerze, poznałem w swojej karierze już kilkaset działów sprzedaży i na palcach jednej ręki jestem w stanie policzyć działy, w których rzeczywiście to było oprocesowane i to działo się cały czas. Więc odgrzewanie tych starych kontaktów i starych leadów z C R M-a to jest bardzo ważna rzecz, którą właśnie pre-sales może wykonać. Kolejna sprawa to wsparcie handlowców w procesowaniu umów. I jeśli dużo czasu zajmuje w waszym lejku etap, gdzie jest umowa, jest jakaś negocjacja zapisów, może pre-sales jest w stanie ten etap obsłużyć w jakiejś części, a niekoniecznie handlowiec, który w tym czasie może już pracować nad kolejnymi klientami.
Często też pre-sales tak naprawdę może zająć się outboundem, czyli pre-sales może zajmować się cold callingiem, pre-sales może zajmować się kampaniami cold mailowymi czy cold linkedinowymi, pre-sales może też się zajmować obsługą takich leadów. Czyli jeśli mamy klientów, tak, my jako GetSales, mamy klientów, którzy współpracują z nami, to jeśli jest jedna osoba w zespole, która odpowiada za obsługę leadów, które wspólnie pozyskamy, ten proces zawsze wygląda dobrze. Nie spotkałem się jeszcze z sytuacją, w której byłaby dedykowana osoba i leady przez nas pozyskane, tak, wspólnie z klientem, by stygły na przykład bardzo długo. Albo by takie leady okazywało się po czterech miesiącach, że w zasadzie ten target, który razem robimy, jest bez sensu, bo od takiego pre-salesa możemy bardzo szybko dostać feedback. Czy rzeczywiście to, co założyliśmy w strategii, to się sprawdza na rynku. Pracując z handlowcami, no o ten feedback <laughs> musimy się trochę dużo doprosić i często się nie udaje nawet tego doprosić, a potem po tych przykładowych czterech miesiącach okazuje się, że w sumie wszystkie pozyskane leady poszły do kosza, bo to nie było to. No fajnie byłoby się tego dowiedzieć w pierwszym, bo w drugim miesiącu współpracy, a nie w czwartym, prawda? Wymienię jeszcze raz, co konkretnie może robić taki pre-sales w działach sprzedaży. Punkt pierwszy. Może kwalifikować pozyskane leady. Punkt drugi. Może wspierać w researchu o klientach. Punkt trzeci. Może odgrzewać stare leady i kontakty z C R M. Punkt czwarty. Może wspierać w procesowaniu umów. Punkt piąty. Może własnoręcznie zajmować się outboundem. Tak naprawdę to, co dana osoba będzie robiła, to jest przykładowych kilka punktów, ale co ta osoba będzie robiła, to bardzo mocno zależy właśnie od konkretnego działu sprzedaży. W przypadku naszego procesu, my dla każdego z klientów, jak pewnie część słuchaczy dobrze wie, wykonujemy analizy, czyli sprawdzamy, jak szeroki jest rynek, do ilu firm możemy dotrzeć, czy rzeczywiście ma to sens biznesowy dla klienta, żeby pracować z nami. I w takich analizach właśnie wspiera nas pre-sales, czyli mamy w zespole osobę, która dokładnie tym się zajmuje. Jeśli po spotkaniu z handlowcem pojawia się temat do analizy, pre-sales to przejmuje i albo samemu taką analizę robi w naszym systemie, albo zleca to dalej do kolejnego zespołu. Ale to ta osoba, ten pre-sales jest odpowiedzialna za ten konkretny wycinek procesu. Te punkty, które wymieniłem, one są dość standardowe. No umówmy się, kwalifikowanie leadów inboundowych, ono praktycznie w każdym dziale sprzedaży się pojawia. Ale temat typu właśnie zrobienie analizy w jakimś tam systemie, u nas to występuje, u innych klientów nie. Ale pomyślcie, jak będziecie sobie na przykład wypisywali, jakie zadania mógłby robić pre-sales zamiast handlowca, pomyślcie dokładnie, na czym handlowcy spędzają najwięcej czasu, co zajmuje im czas zamiast rozmowa z klientem. Ponieważ jeśli w naszej sytuacji handlowiec miałby taką analizę sobie robić, miałby rozmawiać u nas z zespołem researchu, żeby tą analizę jeszcze bardziej pogłębić, no to w tym momencie ten handlowiec może rozmawiać z kolejnym klientem, a jak porozmawia z kolejnym klientem, no to w tym samym czasie obsługujemy dwóch, a nie jednego. Więc automatycznie zarobimy więcej kasy. Kropka. Tu, to myślę, że to jest dość oczywiste tak naprawdę. Ale warto o tym wspomnieć. Jeżeli podoba Ci się ten materiał, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Nasz podcast znajdziesz na platformach YouTube, Spotify oraz Apple Podcast. Linki w opisie. Wracamy do odcinka. Kolejna sprawa, którą pewnie część z Was już wyłapała, jest taka, że presales może wspierać i w inboundzie, i w outboundzie. Czyli presales może wspierać w tym, żeby te leady inboundowe, które pozyskuje marketing czy agencja marketingowa, te leady, które spływają do Was przez na przykład formularz kontaktowy na stronie, żeby kwalifikacją tych leadów właśnie zajął się presales. Czyli jeśli ktoś zostawi u Was leada w formularzu kontaktowym, presales w ciągu kilku minut może zadzwonić, zadać kilka pytań kwalifikacyjnych i umówić spotkanie z handlowcem. W większości firm tylko ta jedna zmiana jest w stanie podnieść sprzedaż o kilkanaście procent przynajmniej, ponieważ jeśli jest jedna osoba, która szybko obsłuży to zapytanie i szybko przekaże to dalej, zwróćcie uwagę, jak bardzo ten wasz potencjalny klient zobaczy, że wow, rozmawia z profesjonalistami. Nie z firmą, która odezwie się do niego po trzech dniach, <laughs> jeśli w ogóle tak naprawdę podejmie ten kontakt, bo to też nierzadko się zdarza, że firmy, które nie mają pre-salesów, czyli osób dedykowanych do tego typu działań, no po prostu przepalają te leady i tam nikt się nie odzywa. Więc zobaczcie, jak bardzo profesjonalnie już od pierwszego kontaktu będzie wyglądała wasza sprzedaż versus inne firmy. Zadziwia mnie to, jak prostym tak naprawdę zabiegiem można się wyróżnić dalej dzisiaj, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, spośród konkurencji, no właśnie obsługując szybko zapytania. Ale idźmy dalej. Także inbound i to, co spływa do Was z marketingu, tym może też zajmować się pre-sales. Z drugiej strony pre-sales może też się zajmować outboundem. Czyli jeśli tak naprawdę macie dużo możliwości na rynku, żeby zdobyć go prospectingiem, to może warto mieć dedykowaną osobę w zespole, która będzie się tym zajmowała. I znowu wracamy do przykładu dyrektora sprzedaży czy właściciela firmy, który w tym samym momencie może powiedzieć, a przecież moi handlowcy mają pozyskiwać nowych klientów. To po co kolejna osoba? No właśnie po to, że znowu, jeśli handlowcy mają cały proces sprzedaży na sobie, czyli muszą i pozyskać, i pojechać na miejsce, i zrobić ofertę, i potem jeszcze dosprzedać, no to finalnie będą się skupiali na tym, co jest stosunkowo proste, czy też stosunkowo prostsze, czyli obsłudze właśnie tych klientów, którzy już istnieją dzisiaj. Pozyskanie nowego klienta zawsze jest trudniejsze. Kropka. Dlaczego by nie mieć dedykowanej osoby odpowiedzialnej za to, żeby cały czas w waszym lejku były nowe szanse sprzedażowe? No właśnie, to może być pre-sales. I teraz tak naprawdę, jeśli zaczynacie z takim stanowiskiem pre-salesa, możecie się pokusić o to, żeby ta osoba i kwalifikowała leady inboundowe, i robiła outbound.
Oczywiście wraz z upływem czasu, jeśli tej pracy będzie coraz więcej, fajnie mieć specjalizację, czyli mieć pre-salesa, który bardziej zajmuje się tą obsługą inboundów i bardziej zajmuje się tą częścią taką powiedzmy reaktywną. Z drugiej strony dobrze mieć innego pre-salesa, który jest bardziej wyspecjalizowany w outboundzie, jest bardziej dynamiczny, bardziej proaktywny i wtedy jeszcze bardziej możecie sobie rozbić ten proces, zanim cokolwiek w ogóle trafi do handlowca. Jeśli chodzi o to, jaki jest w ogóle dobry presales, tak? Jak, jaki typ osoby jest dobrym presalesem? Przede wszystkim musi to być osoba dynamiczna, która nie boi się rozmawiać z ludźmi, ponieważ czy to będzie presales inboundowy czy outboundowy, tak czy siak ta rozmowa z drugim człowiekiem no musi się pojawić, nie? I teraz jeśli pozyskujecie leady na zimno, na przykład cold callami, to taki presales no nie będzie miał łatwej roboty, umówmy się, robienie cold calli nie było, nie jest i nie będzie łatwe, więc tu musi być troszkę inny skillset niż w przypadku osoby, która jakby ma bardziej zająć się kwalifikacją leadów spływających, ale jedno i drugie tak naprawdę wymaga tego, żeby dana osoba no po prostu nie bała się rozmawiać z tymi ludźmi, tak? Niektórzy mówią, że taki presales fajnie jak ma gadane, w cudzysłowie. <laughs> I to znacie na pewno część takich ludzi, którzy rzeczywiście umieją się dogadać z każdym i nie boją się tej rozmowy, to to potencjalnie jest dobry materiał na presalesa. Presales, tak jak mówiłem wcześniej, to często osoby, które widzą w sobie ścieżkę do zostania handlowcem w przyszłości. Więc presales musi być chętny do nauki. Nie może się bać tego, żeby samemu się czegoś dowiedzieć, żeby słuchać podcastów, czytać książek, słuchać starszych stażem kolegów w zespole. Presales musi być nastawiony na chęć do nauki, bo potencjalnie, pamiętajcie, że z takiego presalesa jest bardzo fajna ścieżka rozwoju na standardowego handlowca. Osoba, która zna wasz proces sprzedaży, osoba, która zna waszych klientów, osoba, która rozmawia z tymi klientami. Przecież to jest oczywiste, że ta osoba w przyszłości, po kilkunastu miesiącach powiedzmy, może zostać właśnie handlowcem, czyli iść krok dalej w tych procesach sprzedażowych i mieć wtedy pre-salesa, takiego jakim sama była wcześniej, który dostarcza jej tematy, a ona zajmuje się sprzedażą takich tematów. Piękna ścieżka rozwoju, prawda? Zaczynamy od początku i przechodzimy coraz bardziej w stronę tego, żeby rzeczywiście sprzedawać. Także jeśli chodzi o takie korzyści dla działu sprzedaży, tak, które wiążą się z zatrudnieniem pre-salesa, na pewno pierwszą główną korzyścią jest bardzo szybki kontakt z leadami, z tymi inboundowymi leadami, które po prostu nie stygną. I to, jak już dobrze wiecie, jest naprawdę duża przewaga konkurencyjna, którą można tanim kosztem po prostu sobie wyrobić. Także pierwsza główna korzyść, szybki kontakt z nowym leadem.
Druga fajna korzyść, też związana z, z kontaktem z nowym leadem, to jest dekwalifikacja. Często handlowcy, którzy bardzo chcą zrobić wynik, przepychają trochę niepotrzebnie leady na kolejne etapy, gdzie tak naprawdę ten lead w ogóle nie powinien być w waszym lejku sprzedażowym. I jeśli ułożycie sobie konkretne kryteria dekwalifikacji leadów, to presales tak naprawdę jedzie zgodnie z procesem. Jeśli budżetowo nie do końca spina się ta współpraca, załóżmy, że jakby budżet jest jedną z rzeczy, które weryfikuje taki presales, no to po prostu tego leada nie będzie później w lejku. Jeśli z innego powodu, na przykład z powodu tego, że klient chce bardzo szybko rozpocząć projekt, a my nie jesteśmy w stanie tak szybko go rozpocząć, jeśli to jest kluczowe w waszym procesie kwalifikacji, po prostu, tak jak wcześniej, tego leada nie będzie w lejku. Więc czystość i taka przejrzystość lejka sprzedażowego jest mega istotna, którą właśnie można wprowadzić dzięki temu, że presales będzie dobrze dekwalifikował te tematy, które nie powinny być w waszym lejku. Więc drugi punkt, druga główna korzyść to po prostu dekwalifikacja na bardzo wysokim poziomie. Trzeci punkt to jest odciążenie handlowców z początkowych etapów. Czyli jeśli to nie handlowiec zajmuje się tym, żeby na początku skwalifikować tego leada, to automatycznie ten handlowiec, poza tym, że tak jak w punkcie poprzednim mówiłem, ma bardziej przejrzysty lejek, ma więcej wartościowych tematów w nim, to ten handlowiec ma też więcej czasu dla tych dobrze skwalifikowanych leadów. Zwróćcie uwagę, no jeśli handlowiec ma zrobić wszystko w procesie, no to finalnie nie będzie w stanie tak dobrze przyłożyć się do każdej jednej rozmowy, którą ma z leadem. Jeśli będzie miał mniej tych leadów, nie będzie się w ogóle zajmował tą kwalifikacją i będzie miał dobrze skwalifikowane tematy w lejku, to o ile wzrośnie tak naprawdę czas, który ten handlowiec może poświęcić właśnie przygotowaniu do rozmowy. Piękna rzecz, tak naprawdę samym przygotowaniem do rozmowy, dogłębnym researchem, sprawdzeniem tej osoby, przygotowaniem sobie case studies, które poruszy ten handlowiec na rozmowie, takimi rzeczami naprawdę możecie wygrywać więcej sprzedaży, bo ten potencjalny klient, który rozmawia z handlowcem, od razu będzie widział, że jest bardzo dobrze ta osoba przygotowana do rozmowy, a nie, że to jest po prostu piąte spotkanie tego dnia i z każdym <laughs> jedziemy tak samo według jakiegoś tam skryptu, nie? Także trzeci punkt, odciążenie handlowców z początkowych etapów. Czwarta korzyść to jest systematyczne odgrzewanie starych leadów, gdzie dalej jest masa potencjału. I to nierzadko widzimy konwersje kilkunastoprocentowe na odgrzewaniu właśnie starych leadów. To, że raz przegraliście, słuchajcie, w wielu działach sprzedaży to, że przegracie trzy miesiące temu, nie znaczy, że nie wygracie dzisiaj. Oczywiście są pewne specyfiki. Raczej w przypadku dużych i inwestycyjnych tak naprawdę typów sprzedaży, typu systemy E R P czy branża budowlana, Oczywiście, że tu ta droga może być zamknięta na dłuższy czas, ale umówmy się, w większości działów sprzedaży rzeczywiście wracanie do klientów ma sens. I jeśli presales będzie miał tak naprawdę proces na to, żeby odgrzewać te stare leady, możecie tanim kosztem cały czas mieć naprawdę dużo wartościowych szans sprzedażowych w lejku i nie trzeba od nowa cały czas skupiać się na pozyskiwaniu leadów, tylko robić recykling tego, co wy już de facto dzisiaj macie, tak? Więc czwarty punkt, systematyczność w odgrzewaniu starych leadów. Piąty punkt to jest stałe napełnianie lejka outboundem. Jeśli wasz presales będzie bardziej outboundowy, czyli bardziej skupiony na tym, żeby aktywnie pozyskiwać nowe leady, no to stale ten lejek będzie napełniony. Bardzo często widzimy w firmach sytuacje, w których to handlowcy odpowiedzialni są za pozyskiwanie nowych leadów, w której jest ogromna sinusoida. Czyli jeśli jest mniej sprzedaży, mniej nowych leadów, to handlowcy pozyskują leady na maksa i jesteśmy u góry tej krzywej. Ale potem jak już jest dużo leadów, to się robi dużo sprzedaży, dużo wyjazdów, dużo spotkań, no więc nie pozyskujemy leadów, no więc ta sinusoida leci nam w dół i jesteśmy na dole tej krzywej. No to potem jak nie ma leadów, to trzeba byłoby je pozyskać. Tą sprzedaż, co mieliśmy zrobić, już zrobiliśmy, no więc teraz znowu bierzemy się za pozyskiwanie leadów. <laughs> No więc znowu ta sinusoida leci do góry. Wiecie, takie ekstrema, że albo nie mamy leadów, albo mamy ich dużo, nigdy nie są dobre dla biznesu. Więc jeśli możemy to wypoziomować i stale dostarczać te leady, to to jest tak naprawdę dobry sposób, żeby wiedzieć, kiedy zatrudnić handlowca. Bo jeśli stale napełniacie te leady i widzicie, że jest ich coraz więcej, to wtedy można zatrudnić handlowca. Ale jeśli raz one są, raz ich nie ma i wtedy postanowicie zatrudnić handlowców, no to raz będziecie mieli za dużo roboty w sprzedaży dla nich, a potem za mało. No więc myślę, że tu nie chodzi o to, żeby cały czas mieć takie duże wahania, tylko dążyć do tego, żeby to rzeczywiście dzięki systematycznej pracy pre-salesa mieć jakąś średnią, którą trzymamy, tak? Średnią nowych leadów tygodniowo na przykład. Więc piąty punkt to jest stałe napełnianie lejka bez tak naprawdę różnych zawirowań. I szósty, ostatni punkt, o tym rozmawialiśmy przed chwilą, to jest właśnie ten naturalny awans na handlowca. To jest o wiele prostszy proces, żeby zatrudnić na początku pre-salesa młodą osobę i niech ona przez te kilkanaście miesięcy uczy się rzemiosła razem ze starszymi kolegami i potem przejdzie level wyżej, niż szukać handlowca, który raz, że poszukiwanie handlowca <laughs> no to jakby jest trochę droższy proces niż poszukiwanie pre-salesa, plus jest duże ryzyko wtopy z takim handlowcem. Tutaj macie to rozwiązane, bo od razu macie człowieka, który pasuje do waszej sprzedaży, bo już go sprawdziliście, plus ta osoba też będzie wam mega wdzięczna, że daliście jej szansę. Daliście szansę do tego, żeby awansowała i żeby mogła robić inne zadania. I jeszcze raz powtórzę te sześć korzyści. Także na podsumowanie jeszcze raz powtórzę te sześć głównych korzyści związanych z zatrudnieniem pre-salesa.
Tak żebyście mogli wyjść z tego podcastu, <laughs> nazwijmy to, i pomyśleć, czy rzeczywiście te sytuacje nie przydałyby się w waszej sprzedaży. Pierwsza korzyść, szybki kontakt z nowym leadem. Druga korzyść, dekwalifikacja leadów na wysokim poziomie. Trzecia korzyść, odciążenie handlowców z początkowych etapów rozmów. Czwarta korzyść, systematyczne odgrzewanie starych leadów. Piąta korzyść, stałe napełnianie lejka sprzedażowego nowymi leadami. Szósta korzyść, naturalny awans z pre-salesa na handlowca. Dobrnęliśmy do końca. Chciałem powiedzieć, że rzeczywiście podczas konsultacji u większości klientów jedną z pierwszych rzeczy, którą radzimy, żeby podnieść tą efektywność sprzedaży, jest właśnie zatrudnienie pre-salesa. Także zastanówcie się po przesłaniu tego odcinka, czy naprawdę kolejny handlowiec jest Wam potrzebny, czy nie lepiej najpierw trochę bardziej ułożyć procesy w sprzedaży wokół pre-salesa i potem zatrudniać handlowców, którzy rzeczywiście będą mieli coraz więcej roboty. Z tą myślą Was zostawiam. Także jeśli mielibyście jakieś pytania związane z zatrudnieniem pre-salesa, śmiało piszcie na LinkedInie do mnie. A tymczasem słyszymy się w następnym odcinku, więc do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Trzymajcie się, hej!